Right now, the Holy Spirit is the resident person of the Godhead here on earth.
Następną sprawą, którą chciałbym omówić, to miejsce zamieszkania Ducha Świętego. Być może do tej pory nie powiedziałem tego dostatecznie jasno, ale według mnie Duch Święty jest teraz jedną z trzech osób trójjedynego Boga, przebywającą stale na ziemi.
Father is in heaven, Son is in heaven, Spirit resides on earth.
Ojciec przebywa w niebie i Syn przebywa w niebie, ale Duch przebywa na ziemi.
He's the resident, representative, personal member of the Godhead here on earth right now.
W tej chwili On reprezentuje trójjedynego Boga na ziemi.
Very few Christians, I think, have that clear.
Myślę, że bardzo niewielu chrześcijan zdaje sobie jasno sprawę z tego, gdzie On przebywa, co jest Jego mieszkaniem.
Where does he reside? What's his dwelling? The Scripture reveals two that are in a sense one.
Pismo Święte objawia nam, że są dwa takie miejsca, chociaż w pewnym sensie możemy powiedzieć, że istnieje jedno takie miejsce.
They're both revealed in 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 3,
O tych miejscach mówi się w pierwszym liście do Koryntian.
verses 16 and 17.
Paweł strofuje w nim Koryntian dość surowo z powodu ich ignorancji. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 3, werset 16.
And Paul is rebuking the Corinthians at this point rather severely for their ignorance or their unawareness. Know ye not that ye are the temple of God?
Czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście?
The Greek word is naos, and it's a word that means specifically the dwelling place of a god.
W języku greckim użyto w zakończeniu tego wersu słowa naos, które oznacza miejsce Bożego zamieszkania.
Not used really of other kinds of. You are the dwelling place of God.
Nie jest ono używane w odniesieniu do innych osób. W tej wersji powyższe słowa brzmią: czy nie wiecie, że miejscem Bożego mieszkania jesteście i że Duch Boży mieszka w was?
And Spirit of God dwelleth in you. Which person of the Godhead dwells in us? The Spirit. And then he goes on to say, if any man defile the temple of God, that's the corporate temple, him shall God destroy.
Która osoba trójjednego Boga mieszka w nas? Duch. Paweł kontynuuje, jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, chodzi tu o grupową, zbiorową świątynię, tego zniszczy Bóg, albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście.
For the temple of God is holy, which temple ye are. So the first dwelling place of the Holy Spirit, the first temple, is the corporate body of Christ. It's plural.
Zatem pierwszym miejscem zamieszkania Ducha Świętego, pierwszą świątynią jest społeczne ciało Chrystusa.
Ye are the dwelling place of the Spirit.
To jest świątynia w liczbie mnogiej.
And in connection with that, Paul says something very, very serious.
Wy jesteście miejscem, w którym mieszka Duch.
He says, if anybody defiles that temple, God will destroy.
W związku z tym Paweł ostrzega, jeśli ktoś niszczy tę świątynię, tego zniszczy Bóg.
I've always had a sincere desire to avoid two things: ever harming the church or a family.
Zawsze miałem szczere pragnienie uniknięcia dwóch rzeczy. Wyrządzenia jakiejkolwiek krzywdy Kościołowi lub rodzinie.
I wouldn't ever want to have to answer to God for either of those two.
Nigdy nie chciałbym odpowiadać przed Bogiem za którąś z tych spraw.
And I believe we should take it very seriously.
Uważam, że powinniśmy to ostrzeżenie traktować bardzo poważnie.
The person who harms, defiles, damages the church, God.
Bóg zniszczy osobę, która wyrządza krzywdę, szkodzi czy w jakiś sposób niszczy zbiorowe ciało, Kościół Boży.
That's the collective. And then in 1 Corinthians 6,
W pierwszym liście do Koryntian, rozdział 6, wersety 19 i 20, jest mowa o tym, co nazywam indywidualną świątynią.
19 and 20, we have what I call the individual temple. This is not inconsistent.
Ten fakt nie pozostaje w sprzeczności z tym, co wcześniej powiedziałem, gdyż oba rodzaje świątyń wzajemnie się uzupełniają.
They go together. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit which is in you, which ye have of God, and ye are not your own?
Albo czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, i że nie należycie też do samych siebie?
You see, to be redeemed means to be bought back. If you've been redeemed, you've been bought.
Być odkupionym oznacza być kupionym z powrotem.
And if you've been bought, you don't belong to yourself.
Jeśli zostalibyście odkupieni, to zostaliście ponownie kupieni, a w takim razie nie należycie do siebie.
If you belong to yourself, you're not redeemed. You cannot have it both ways.
Jeśli więc należycie do siebie, to nie jesteście odkupieni.
For ye are bought, you see, that's Paul's point. You are bought with a price. What's the price?
Nie można obu tych rzeczy pogodzić ze sobą.
The precious Blood of Jesus Christ.
Jednocześnie Jezus oznajmił: drogoście bowiem kupieni.
Therefore glorify God in your body,
Teraz widzimy, do czego zmierzał Paweł.
which is God. So what is the temple of the Holy Spirit then?
Drogo, a więc za jaką cenę zostaliście odkupieni?
Our physical body.
Zostaliście odkupieni za cenę cennej krwi Jezusa Chrystusa.
To me, that's as breathtaking a revelation as there is anywhere in Scripture, that God himself in person has ordained and desires to dwell in my physical.
Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Wobec tego, w świetle tych słów, co jest świątynią Ducha Świętego? Odpowiadam, nasze fizyczne ciało.
That makes the gospel totally different from any other kind of religion or revelation I ever know.
To objawienie zapiera mi dech w piersi. Sam Bóg jako osoba pragnie mieszkać w moim fizycznym ciele.
It's breathtaking. Again, I think the majority of Christians don't
Fakt ten sprawia, że Ewangelia całkowicie różni się od każdej innej religii i każdego innego objawienia, o jakim kiedykolwiek słyszałem.
Jesus said in John 7, if any man thirst, let him come